W hołdzie bohaterom, członkom organizacji niepodległościowych, którzy poświęcając życie i zdrowie walczyli o wolną Polskę. Proszę o powstanie. Dziś Państwa oczom ukaże się piękny pomnik podziemia niepodległościowego. Stowarzyszenie Miłośników Głogowskiej Fortyfikacji Twierdza Głogów. Stowarzyszenie Głogowska Rodzina Katyńska. Klub Kibiców Niepełnosprawnych Chrobrego Głogów. Pomnik Podziemia Niepodległościowego, wizualizowany znakiem Polski Walczącej. To jasny i czytelny znak. Pomnik oddaje cześć wszystkim, którzy walczyli o wolną Polskę. Od powstańców styczniowych, Legionów Piłsudskiego, żołnierzy wojny polsko-bolszewickiej, żołnierzy września trzydziestego dziewiątego, konspiratorów Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy podziemia niepodległościowego, drugiej konspiracji tak zwanych żołnierzy wyklętych, jak i działaczy Solidarności, bohaterów stanu wojennego. Mimo że ci wszyscy bohaterowie są tak od siebie oddaleni, czasowo, wszystkich ich jednak łączy jedna cena, cecha, marzenie o wolnej Polsce. W realizacji tego marzenia gotowi byli oddać to, co mieli najcenniejsze, zdrowie i życie, a walkę o wolność traktowali jako swój obowiązek.
Dzisiejszy dzień to wspaniała uroczystość, to podniosła chwila. Oddajemy hołd naszym bohaterom. Ale chciałbym podkreślić, że inicjatywa tym cenniejsza, że pochodzi z pomysłu mieszkańców. Członkowie Stowarzyszenia Patriotycznych Głogów zarazili tym pomysłem setki głogowian, którzy głosując w budżecie obywatelskim wygrali dla siebie, dla mieszkańców i dla potomnych tę właśnie inicjatywę, czyli budowę pomnika niepodległościowego. Kilka dni temu obchodziliśmy w naszym mieście i w całej Polsce uroczystości patriotyczne. Dzisiejszy dzień jest jak gdyby przedłużeniem tych wspaniałych uroczystości. Dla jeszcze dłuższego przedłużenia tych wspaniałych chwil mamy dla naszych gości przyjezdnych niespodziankę. Chcemy podarować Państwu miniaturkę tego pomnika, tak aby na jakimś zaszczytnym miejscu w Waszych domach, w Waszych biurach właśnie ta miniaturka stanęła i przypominała Wam o dzisiejszych, o dzisiejszym dniu, o chwilach spędzonych w Głogowie.
Pan Zdzisław Ściernicki.
Stowarzyszenie Miłośników Historii Wojskowości przy Stowarzyszenie.
Jak opowiedzieć o tym, że spełniają się marzenia? Jak opowiedzieć o tym, że największe, najwspanialsze sny stają się rzeczywistością? Bo przecież jeszcze kilkanaście miesięcy temu spotkaliśmy się z grupą pięciu, sześciu osób i marzyliśmy o patriotycznym Głogowie, marzyliśmy o uświadomionym Głogowie, marzyliśmy o dumnym Głogowie. Ten pomnik, który stoi za, za mną, który będzie za chwileczkę poświęcony, jest wyjątkowy z wielu powodów. Jednym z takich powodów jest to, że powstał z inicjatywy samych mieszkańców Głogowa. To oni zadecydowali, że chcą mieć w Głogowie pomnik, w którym będą mogli godnie oddać hołd wszystkim tym, dzięki którym żyjemy w wolnej i ukochanej Polsce. Ale też także jest wyjątkowy z innego powodu. My jak chodziliśmy z kartkami, prosiliśmy Głogowian o podpisy, mieszkańcy naszego miasta zadawali nam najczęściej takie pytanie, gdzie ten pomnik powstanie. Kiedy mówiliśmy, że naprzeciwko sądu, to mało komu to mówiło coś więcej, ale kiedy mówiliśmy, szczególnie tej starszej części Głogowian, kiedy mówiliśmy, że powstanie w miejscu, w którym kiedyś stał kamień, na którym pisało utrwalaczom władzy ludowej, bardzo doskonale kojarzyli to miejsce. Dzisiaj czujemy taką ogromną dumę i moc, że młode pokolenie, że dzisiaj nasze dzieci to miejsce będą kojarzyły z pomnikiem podziemia niepodległościowego, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jeżeli część z nich chociaż spojrzy z góry na ten pomnik, jeżeli spojrzy Inka, Pilecki, Nil czy Łupaszka, to będą z nas dumni. Dziękuję.
Żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, jeszcze inni mówią żołnierze, ostatni rycerze Rzeczpospolitej. To ci, którzy w latach czterdziestych i pięćdziesiątych podjęli walkę o niepodległość. Trwając z bronią w ręku przez wiele lat po wojnie, byli wierni składanej przysiędze. Z umiłowania dla ojczyzny trwali w tym oporze, trwali w walce, płacąc za swoją postawę najwyższą cenę.
Przez wiele lat komuniści tropili tych, którzy walczyli o naszą niepodległość. Likwidowali ich w walce, stawiali ich przed sądami, orzekając wyroki śmierci, likwidując ich w katowniach urzędów bezpieczeństwa na terenie całego kraju. Dzisiaj usiłujemy, tak jak możemy, w różnych miejscach w Polsce poszukiwać tych miejsc, gdzie ich zwłoki ukryto, pogrzebano, chcąc zatrzeć ślady po naszych bohaterach. Powoli się to udaje, dzieje się to na naszych oczach. Staramy się ich odnaleźć, będziemy starali się także doprowadzić do sytuacji, kiedy oni wszyscy będą pochowani w godnych miejscach. Obowiązkiem nas wszystkich jest zachowanie pamięci o tych ludziach. Myślę, że nie tylko dla mnie. To szczególnie ważny moment, kiedy możemy tutaj w Głogowie być świadkami, że ta nasza historia dotyczy nas wszystkich. I potrafimy w sposób taki piękny o niej mówić i takim pomnikiem jak ten stojący za mną pokazać, że pamięć o naszych bohaterach jest ciągle żywa. Po raz kolejny z Głogowa płynie taki bardzo pozytywny sygnał do całej Polski, w jaki sposób mówić o naszych bohaterach, jak pięknie oddawać im honory. Wielkie gratulacje dla pomysłodawców, dla organizatorów. I chciałem podziękować Państwu, że udało się Państwu w taki piękny sposób poprzez współpracę z władzami miasta, z władzami samorządu gminy pokazać, że możemy wspólnie o tą naszą piękną polską pamięć zadbać. Dziękuję.
Tak ten symbol mieści w sobie te echa kanonad kampanii wrześniowej, akcje konspiracyjne, wyroki na konfidentach, akcje pod Arsenałem, akcje Kuczera. To, że walczy się do końca o godność, o wolność, to jest symbol oporu czynnego. Też muszę wspomnieć młodziutką, dwudziestotrzyletnią Anię Smoleńską, która była twórcą tego symbolu, twórcą znaku Polski Walczącej, konspiracyjnego konkursu, była studentką Uniwersytetu Warszawskiego, Sztuk Pięknych, konspiracyjnej nauki, została zamordowana przez Niemców w obozie, niemieckim obozie K L Auschwitz.
A jest możliwa dzięki inicjatywie oddolnej, społecznej. A grupa młodych ludzi skrzyknęła się kilka lat temu, założyła piękne, e, patriotyczne stowarzyszenie. Kilkakrotnie już miałem zaszczyt gościć e, na różnych e, wykładach i uroczystościach. To jest jedno z e, prężniejszych stowarzyszeń w Polsce. I dzisiaj a, myślę, że mamy kulminację ich dotychczasowej działalności. Wspaniały pomnik polskiego państwa podziemnego, Polski e, walczącej. E, jakże to piękna i pojemna idea. Idea, która e, każe nam przywołać wszystkich żołnierzy, którzy na przestrzeni e, lat, właściwie nawet wieków walczyli o to, żeby Polska była wolna i niepodległa. Przecież
Ci weterani walk o niepodległość, mieszkańcy Głogowa, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu poległych, aby z okazji odsłonięcia pomnika Podziemia Niepodległościowego przywołać wszystkich, którzy ofiarą swojego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylmy głowy, oddając cześć rodakom, dla których Polska była i do ostatniej chwili życia pozostała najwyższą wartością. Wzywam was tutaj, żołnierze powstańcy, którzy w styczniowe dni tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku stanęliście do heroicznego boju o niepodległość pod sztandarami z Białym Orłem, Pogonią i Michałem Archaniołem. Wzywam wszystkich powstańców, którzy polegli z carskim zaborcą, także powstańców wielkopolskich i powstańców śląskich. Stańcie do apelu!
Oknął na nim karabiny, hełmy kryje rdza.
Nieś po błocie w dal, w zapłakany świat.
Przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat.
Zginął żołnierz, nie doczekał jasnych, lepszych dni.
Przybyszem. Proszę delegację o złożenie kwiatów. Pan Andrzej Kończykowski, syn powstańca warszawskiego batalionu Zośka.